No, się znalazł.
Oj, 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 ciągnij, ciągnij! O nie!
That's what she said.
Pul, pul!
Nogi ci widać. No, nagrobek, coś dla nas.
Dajcie mi Robuxa wziąć! Dajcie mi Robuxa wziąć! Daj mi Robuxa!
Daj mu.
Daj mi Robuxa!
Daj mu.
No daj! No daj! No daj! Daj Robuxa!
Daj mu. <laughs> Poluźnij go trochę.
No poluźnij mi smycz, boli, tato! No i zabrał mi, ty baranie, no! Perkele, perkele, porco dio, porco dio, no, no, no mia! No nie, no powiedział co wiedział, no bo zahaczyłem się o twoje stópki.
Idź już.
Mm.
No.
Nie. Patrz, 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 to jest do wykierowania.
Nie.
O, o! Teraz słyszę tylko w tej słuchawce. Teraz patrz.
Nie, to jest niesamowite.
Jeszcze raz. Zostaw to tureckie liczydło i chodź.
Co? Co ci nie odpowiada? Co ci nie pasuje?
No wszedłeś w to.
Mi bomba!
Stój, stój, stój! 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 Brum. Co ty robisz?
Dobra, wyciągam broń ostatecznie.
Pa, pa, co robię, pa, co robię?
Patrz to, patrz.
No i chuj. No i dobra, do Hogwartu, do Hogwartu, chodźcie do Hogwartu. Dobra, zwiedzamy Hogwart. Hmm. What the Sigma?
Niesamowite, naprawdę. Zero taktyki.
Bołiem. Zabił mnie bołiem.
Gdzie on jest? Uderzyłem go, to jest jedyny damage, jaki zadałem w tej rundzie, to jest przez uderzenie łapką.
Dobra, zabiłem jednego.
Nie wiem, ja się zgubiłem.
Dobra, puszczam ruskie techno.
Wywalił mnie.